Świat w żałobie. Nie żyje papież Franciszek. Izabela Śledź, witam Państwa, zapraszam na Panoramę Lubelską. Dziś rano zmarł papież. Lubelscy strażacy na ratunek Biebrzańskiemu Parku. Świat żegna papieża Franciszka. Zmarł dziś rano w czasie rekonwalescencji po ciężkim zapaleniu płuc, a jeszcze wczoraj pozdrawiał wiernych w Watykanie podczas błogosławieństwa miastu i światu.
Carissimi fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco.
O 7:35 rano biskup Rzymu papież Franciszek odszedł do domu ojca.
Alle ore 7:35 di questa mattina.
Informację jako pierwszy przekazał kardynał Kevin Farrell. Kilka minut później o śmierci głowy kościoła dowiedzieli się biskupi.
Przecież papież wracał w ostatnich dniach, tygodniach do zdrowia. Wczoraj największe święto chrześcijaństwa, kiedy wszyscy patrzymy w Chrystusa zmartwychwstałego, On udzielił błogosławieństwa miastu i światu.
Towarzyszący mu kapłan przeczytał orędzie, a to, jak papież Franciszek kochał wiernych, najlepiej było widać jeszcze przed objęciem tronu Piotrowego. Chodzi o spotkanie poprzedzające konklawę w 2013 roku.
Franciszek zwrócił na siebie uwagę swoją bardzo krótką i można by powiedzieć zupełnie taką trochę poetycką wypowiedzią. Powiedział tak, że zamknęliśmy się w kościele, a Chrystus wyszedł poza drzwi kościoła i chce, żebyśmy otworzyli drzwi kościoła.
Potem został wybrany na biskupa Rzymu 13 marca 2013 roku. Jego pontyfikat trwał 12 lat i 4 miesiące. Wierzył w to, co robi, wierzył w słowa Ewangelii i wprowadzał je w czyn mimo sprzeciwu wielu środowisk.
Myślę, że przede wszystkim ten pontyfikat miał niesamowitą obecność papieża Franciszka W miejscach, przy ludziach, przy których w tym momencie Kościół nie zawsze był obecny.
To te elementy najlepiej definiują pontyfikat papieża Franciszka. Odbył 47 zagranicznych podróży, odwiedził 66 państw świata.
Tak jak święty Franciszek postępował z wielką pokorą, z ogromną wiernością Ewangelii, z wielką odwagą wprowadzanie także rzeczy nowych i otwierania się na przede wszystkim cierpiących, na przede wszystkim ubogich. To było jego doświadczenie Ameryki Południowej.
Wychodził do ubogich, wychodził do poszkodowanych, wychodził do więzień i do więźniów. Katolicki Uniwersytet Lubelski, można powiedzieć, że teraz będzie kontynuatorem tego swoistego testamentu.
Pierwszy papież z Ameryki Południowej był nazywany głosem ubogich w kościele. Nie ukrywał, że w młodości kochał piłkę i tango, przeżył również historię miłosną. Święcenia kapłańskie przyjął dopiero w wieku 33 lat. Papieża Franciszka wierni będą żegnać przez cały tydzień w dużych miastach i małych miejscowościach.
Co wniósł? Powiem tak, na pewno inny odbiór był, jeżeli papieżem był Jan Paweł II. To był bliższy sercu, natomiast papież Franciszek kontynuację wiary na świecie, mam nadzieję, w Polsce na pewno.
Był spokojnym papieżem.
Co to znaczy spokojnym?
Starał się raczej tonować pewne nastroje w kościele. Może brakło mu zdecydowania co do agresji rosyjskiej na Ukrainę. No a poza tym trudno jest oceniać kogoś tak szybko.
Wiadomo już, że papież Franciszek nie zostanie pochowany w Watykanie.
Jesteśmy przyzwyczajeni od wielu lat, że kolejni następcy Świętego Piotra są chowani w kryptach Bazyliki Świętego Piotra. Tam był pochowany Jan Paweł II, tam spoczywa papież Benedykt XVI. Jednak papież Franciszek podjął decyzję, że on sam chce być pochowany w Bazylice Matki Bożej Większej.
A ta znajduje się w Rzymie, ale nie na terenie Watykanu. Msza święta w intencji papieża Franciszka zostanie odprawiona o godzinie 19 w Archikatedrze Lubelskiej. Będzie jej przewodniczył arcybiskup Stanisław Budzik.
Papież Franciszek był pierwszym papieżem z Ameryki Południowej. Stał na czele Kościoła katolickiego od 2013 roku. Był pierwszym papieżem z zakonu jezuitów. Jego pontyfikat był okresem dużych zmian w Kościele i na świecie. Papież Franciszek zwrócił szczególną uwagę na ludzi ubogich.
Kościół pod przewodnictwem papieża Franciszka nie stał w miejscu. Rzeczywiście robił śmiałe kroki, przede wszystkim w kierunku kształtowania swojego życia w duchu wspólnoty, w większej relacyjności, większej wrażliwości na siebie, zwłaszcza na osoby ubogie, marginalizowane, wykluczone. I ta wrażliwość, która w gruncie rzeczy jest wrażliwością taką ewangeliczną, myślę, znamionuje Kościół w czasach papieża Franciszka.
Dążył do pokoju, łączył ludzi, wypowiadał się dość praktycznie, jeżeli chodzi o naszą wiarę. Uważam, że był dobrym papieżem.
No, zawdzięczam mu przede wszystkim powołanie do biskupiej posługi. I to jest coś, co mnie z jego osobą wiąże, tak bym powiedział, i sakramentalnie, i najbliżej. Natomiast z tych spotkań, które dane mi było przeżyć z nim, zapamiętałem sobie też taką zdolność krótkiego, powiedziałbym, wyprawienia człowieka w jego odpowiedzialność, w jego posługiwanie z pewnym przesłaniem. Zapamiętałem na przykład takie słowa o tym, że jak dzwoni jakiś ksiądz do biskupa, to dobrze by było, gdyby nie czekał na oddzwonienie wciąż dłużej niż 24 godziny i staram się tę radę papieża wcielać w życie.
Niektóre rzeczy rozpoczął, także bardzo stanowczo i surowo odnosił się do grzechów księży, do pedofilii zwłaszcza, nie chcąc jej jakoś puszczać płazem. Podobnie do zmaterializowania Kościoła. On także w tej sprawie często się wypowiadał, żeby Kościół odszedł od takiej troski o swój majątek, o swoje pieniądze i tak dalej. Był bardzo ofiarny w stosunku do ludzi oddalonych od Kościoła, biednych, opuszczonych, zaniedbanych. To także pozostanie jako jego dziedzictwo, szlachetne dziedzictwo.
Papież odszedł w poniedziałek wielkanocny. Kościół katolicki obchodzi dziś drugi dzień świąt Zmartwychwstania Pańskiego. W tym samym czasie święta wielkanocne obchodzą także prawosławni i grekokatolicy.
Mimo że uczestnictwo w poniedziałkowej mszy świętej zgodnie z prawem kościelnym nie jest obowiązkowe, to wierni tłumnie uczestniczą w liturgiach.
To jedno z najważniejszych świąt w ogóle w całym roku, bo Pan Jezus zmartwychwstał i dzięki temu jesteśmy po prostu uwolnieni od naszych grzechów. To jest i rodzinne święto również.
Poniedziałek Wielkanocny to wyjątkowy dzień dla katolików, ponieważ stanowi część trwającej 8 dni oktawy wielkanocnej.
Każdy dzień tej oktawy, tych 8 dni ma znaczenie takie samo jak dzień pierwszy, czyli niedziela Zmartwychwstania Pańskiego. To jest po prostu radowanie się zmartwychwstaniem, które jest nieustające.
Z liturgicznego punktu widzenia nie funkcjonuje wyrażenie drugi dzień świąt wielkanocnych. Kalendarz liturgiczny posługuje się określeniem poniedziałek w oktawie Wielkanocy. Oktawa rozpoczyna się Wigilią Paschalną w Wielką Noc i trwa do Niedzieli Miłosierdzia Bożego. Zgodnie z tradycją dzisiaj Eucharystie są sprawowane według porządku niedzielnego.
Modlę się za synów, za wnuki.
Pan Bóg się nam Oddał na krzyżu za ludzkość, no i teraz obecnie zmartwychwstał, także no, my też mu chcemy podziękować za to.
Świętują nie tylko katolicy rzymscy, ale także wierni kościoła grecko-katolickiego.
Będą właśnie chrzty się odbywać. I to jest też bardzo symboliczne, bo dotyczy samego wydarzenia zmartwychwstania, czyli tego wylania się łaski tej duchowej.
W poniedziałek wielkanocny nie trzeba powstrzymywać się od prac niekoniecznych. Lublin, szczególnie dzisiaj, tętni życiem za sprawą turystów.
Z Warszawy, bo my bardzo lubimy Lublin.
To jaki plan na ten poniedziałek?
Nie, po prostu pospacerujemy, przypomnijmy sobie stare kąty.
Na plac Litewski, na plac po farze, zjeść dobre lody w którejś z kawiarni, napić się dobrej kawki, no i zjeść jakieś fajne ciasto czekoladowe o takiej porze.
Przyjechaliśmy na lody, spędzać czas spokojnie na święta. Sobie wnuki, zadowolone wnuczki, trzy no lody, woda.
Poniedziałek Wielkanocny jest dniem wolnym od pracy i nie jest świętem nakazowym. Oznacza to, że nie uczestnicząc w dzisiejszej mszy świętej wierny nie popełnia grzechu.
To jest Panorama Lubelska. Zobaczmy, co jeszcze u nas. Wiosna w Poleskim Parku Narodowym. Tradycja śmigusa dyngusa w Kazimierzu Dolnym. Płonie Biebrzański Park Narodowy. Udało się zagasić ogień w kilku miejscach, ale jest za wcześnie, by mówić, że sytuacja jest opanowana, podkreślają strażacy. A pożar wybuchł wczoraj po południu. W jego gaszeniu biorą udział także strażacy z województwa lubelskiego.
Jest to tak zwany moduł do gaszenia wielkopowierzchniowych terenów trudno dostępnych, terenów leśnych. 20 strażaków z województwa lubelskiego wyjechało dokładnie do powiatu augustowskiego w miejscowości Polkowo. Tam w tej chwili działają. Na miejscu są bardzo trudne warunki ze względu na to, że też na miejscu pożaru jest silny wiatr, który przenosi zarzewia ognia, roznosi je po prostu po tej wysuszonej roślinności, natomiast nasi strażacy muszą fizycznie ten teren przekopać, tą jeszcze nie do końca zgaszoną ściółkę i pozostałości roślinne zmieszać z warstwą gruntu, żeby ten pożar na nowo się nie rozwijał.
Pędził na hulajnodze elektrycznej, jechał dużo za dużo i potrącił na ścieżce rowerowej 13-letnią dziewczynkę i uciekł. Sprawcy szuka teraz policja i apeluje do mieszkańców miasta o sprawdzanie nagrań z kamer domowego monitoringu. O szczegółach Filip Karman.
Dokładny rysopis tego mężczyzny udostępnili policjanci. Wiadomo, że to człowiek w wieku pomiędzy 40 a 50 rokiem życia. W momencie popełnienia tego czynu był ubrany w czarne spodnie, szarą koszulkę i czarną czapkę z daszkiem. To ten mężczyzna poruszał się hulajnogą z Czechowa w kierunku centrum. Hulajnogą, która po pierwsze jechała zbyt szybko, bo świadkowie relacjonowali, że prędkość mogła wynosić nawet 50 km na godzinę. I to ten mężczyzna potrącił kilkunastoletnią dziewczynkę na ścieżce rowerowej. To, co zrobił, jest karygodne, tym bardziej ze względu na fakt, że on tej dziewczynce pomocy nie udzielił. Dziewczynka trafiła do szpitala w stanie ciężkim, jest hospitalizowana, a co ważne, tego mężczyznę poszukują nie tylko policjanci, ale przede wszystkim rodzice tego dziecka. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Poniedziałek Wielkanocny to czas w polskiej tradycji śmigusa dyngusa. Na przestrzeni stuleci ta tradycja zmieniała się od chłostania gałązkami po oblewanie wodą. Ale lany poniedziałek w Kazimierzu Dolnym jest wyjątkowy, a to dzięki miejscowym strażakom. Wszystko Państwu pokaże Emil Paliwoda.
Oblewanie się wodą to ludowy zwyczaj znany od lat.
Zdrowia to przydaje, urody, pieniędzy może?
Nie, zdrowia, urody przede wszystkim.
No to pani nie musi się dzisiaj oblewać wodą.
Dziękuję bardzo.
Pan już...
Musi, proszę pana, musi się polać wodą.
Ciepło, mamy lany poniedziałek, także myślę, że <laughs> nawet nas to ochłodzi w taki dzień.
Gdyby rzeczywiście śmigusowa woda posiadała takie właściwości, najszczęśliwsi byliby mieszkańcy i goście Kazimierza Dolnego. Tu tradycję, i to z rozmachem, spełniają strażacy.
Straż Pożarna Kazimierska została wyposażona w samochód bojowy, który posiadał działo na dachu. No więc żeby strażacy, chcąc zaprezentować mieszkańcom ten samochód, w lany poniedziałek wyjechali i jeździli po Kazimierzu.
Ta tradycja ma już około 50 lat i nawiązuje do wcześniejszego zwyczaju kazimierskich druhów, którzy w lany poniedziałek nagalowo odwiedzali mieszkańców miasteczka z życzeniami i wodą.
Zawsze w Wielkanoc strażacy byli aktywni. Warta przy grobie, w kościele, potem w lany poniedziałek właśnie oblewanie, odwiedzanie znajomych, członków Ochotniczej Straży, oficjalnych ludzi w Kazimierzu.
W tym roku strażacy wylali na kazimierski rynek 7,5 tysiąca litrów wody.
Jarczów. Dziś gmina położona niespełna 10 km od granicy z Ukrainą. Niegdyś wielokulturowe miasteczko, które mieszkańcy musieli w czasie i po wojnie opuścić. Ci, którzy mieszkają teraz, postanowili przywołać historię tego miejsca w 270 lat od lokacji miasta. Anna Kurzępa.
Śladów po dawnym Jarczowie prawie nie ma, tylko nieliczne budynki były murowane.
Ryneczek jest z tamtej strony, gdzie jest obecnie park. To było kwadratowy rynek dość i naokoło tego rynku były domy żydowskie. Te domy żydowskie pamiętam jeszcze, nawet i zdjęcia mam.
Początkowo Jarczów był miasteczkiem, w którym ponad 90% mieszkańców stanowili Żydzi. W dwudziestoleciu międzywojennym sytuacja się zmieniła.
Na rok 1931, przed II wojną światową, to było 950, o ile dobrze pamiętam, 6 mieszkańców, z czego Polaków było tylko 84, ponad 200 Żydów, a reszta ludność ukraińska.
Jarczowscy Żydzi zginęli przede wszystkim w obozie zagłady w Bełżcu. Niemcy zniszczyli synagogę. Macewy posłużyły im do utwardzania chodników, robienia schodów.
Bardzo cennym źródłem są księgi zmarłych, księgi ślubów, księgi urodzeń. To są rzeczy, które myślę w przyszłości mogą posłużyć do dalszych badań i szczegółowych analiz w zakresie właśnie tej społeczności żydowskiej, która tutaj była.
Jest też cmentarz żydowski, o który dba na co dzień rodzina Krawczyków.
Widzieliśmy, że tu jest cmentarz, bo jak żeśmy się tu przeprowadzili, bo ciotka na męża to przepisała, to siedlisko, no i potem mąż stwierdził, że jednak jest to takie miejsce, że jednak trzeba się zająć tym.
Przed kilkoma laty dotarł tu profesor Andrzej Trzciński, przygotowując kartę cmentarza na zlecenie wojewódzkiego konserwatora zabytków.
Obecnie niewiele z niego zostało, ale zachowała się ta najciekawsza, najstarsza część, tak zwane okopisko, czyli ogrodzenie wałem ziemnym i okopem. I na tej części przetrwało kilka macew, w tym XVIII-wieczne.
W tym roku mija 300 lat, kiedy pojawiły się pierwsze wzmianki o Żydach w Jarczowie. 30 lat później doszło do lokacji miasta.
Przypada 270. rocznica lokacji miasta. Nastąpiło to w 1755 roku. No niestety ze względu na kary tutaj carskie za udział naszych mieszkańców w powstaniu styczniowym, nasza miejscowość te prawa utraciła.
Te rocznice i daty stały się pretekstem do spotkania z profesorem Andrzejem Trzcińskim, który przybliżał mieszkańcom zapomnianą historię dawnego miasteczka. Zorganizowano też wystawę zdjęć. Wydarzenie cieszyło się ogromnym zainteresowaniem. O tym, że Jarczów pamięta, opowiemy niebawem w cyklu Historie niezapisane na antenie TVP3 Lublin.
Wśród pacjentów są głównie ptaki, najwięcej jest bocianów, ale przewodzi im żuraw Sławomir. Najbardziej wzruszające momenty są wtedy, kiedy udaje się pomóc. Ośrodek Rehabilitacji Zwierząt w Starym Załuczu na Polesiu pomaga dzikim zwierzętom z całego regionu. Odwiedził go Jakub Drzewiecki.
W świecie zwierząt również czasem dochodzi do wypadków. Wtedy poszkodowani przy odrobinie szczęścia trafiają do ośrodków rehabilitacji, a takie m.in. prowadzą pracownicy Poleskiego Parku Narodowego. Pacjenci, którzy tu trafiają, przechodzą proces rehabilitacji i potem wracają najczęściej do domu, czyli do środowiska naturalnego. Ale są tacy, którzy wrócić nie mogą lub tacy, którzy wracać nie chcą, a jeszcze inni wracają z powrotem do ośrodka, wpadając czasem na obiady.
W tych ośrodków jest bardzo mało w ogóle na Lubelszczyźnie, więc te ptaki i zwierzęta do nas przyjeżdżają z całego województwa, bo to jest naprawdę z odległych nawet miast, bo to jest i Biała Podlaska, i Hrubieszów, i Tomaszów. To są zwierzęta, najwięcej to jest ptaków, myszołowów, pustułek, puszczyki, uszatki. Oczywiście najwięcej to jest bocianów. W tym momencie w ośrodku mamy ponad 60 bocianów. Między bocianami chodzi piękny nasz żuraw, nasz ptak herbowy z uszkodzonym skrzydłem, już tak 3 lata u nas jest. On sobie świetnie się tu zaklimatyzował z tymi ptakami.
Ptak, który 3 lata temu w listopadzie leciał ze stadem na południe, niestety zaczepił o linię wysokiego napięcia pod Łęczną. Tam dostałem wiadomość od lekarza weterynarii, który został wcześniej powiadomiony przez człowieka z tej miejscowości. No i zajechałem tam, próba jego złapania, okazało się, że skrzydło rzeczywiście jest złamane, ale nogi jeszcze bardzo zdrowe. Udało mi się go pochwycić. On mnie złapał za ucho, ja go całego. Przyleciała pani, która przyniosła koc i tak wszyscy szczęśliwi, że udało nam się go pochwycić. Został tutaj przewieziony. Spogląda fajnie w górę wiosną z utęsknieniem. Niestety już nie wzbije się nigdy w powietrze, ale tutaj chyba sobie spokojnie tego żywota dokona. Sądzimy, że to będzie dwucyfrowa liczba, bo jedzenie ma. W stadzie bocianów czuje się jak szef, także myślę, że jest tutaj dowódcą i szacunek u innych gatunków ma.
Te momenty, gdy wypuszczamy te zwierzęta, które, zwłaszcza takie młode, które tam też trafiają do nas, udało nam się je odchować i potem one już są wypuszczane, szczęśliwe, no to jest bardzo coś dla nas fajnego takiego, że nam się udaje tym zwierzętom pomóc.
Część z nich jest nawet takich, która by mogła polecieć, ale dlatego, że mają tu wspaniałą opiekę, pokarm, no to też nie odlatuje, korzystają z tej naszej stołówki.
I to wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Wieczorna Panorama Lubelska o godzinie 21:30. A dziś świat w żałobie. Zmarł papież Franciszek. O godzinie 19:30 na placu Świętego Piotra w Watykanie odbędzie się różaniec w intencji papieża Franciszka. O godzinie 20:00 w kaplicy Domu Świętej Marty, gdzie mieszkał i zmarł Franciszek, odbędzie się obrzęd stwierdzenia śmierci papieża i złożenia jego ciała do trumny. Papież zmarł dziś rano. Żegna go cały świat.